Beatko!
Już, już! Już, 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 kochanie.
Bo chcę z tobą porozmawiać.
Już, już.
Mam ci coś ważnego do powiedzenia.
Już wychodzę, kochanie. Mam nadzieję, że ja ci nie będę miała do powiedzenia nic ważnego.
Mamo! Mamo! Już? Nie. Mamo, już? Majka, nie widzisz, że jestem zajęta? Majka, błagam cię, nie widzisz?
Kochanie, wszystko w porządku? Co tak długo?
Już, już, no. Bo te ręczniki mi tu lecą, no.
Może ci pomóc?
Nie! Tylko tutaj mi pospadało, no.